Witajcie. Otworzę dzisiaj paczkę z nowego obozu. Zamówiłem podróbkę pada do PS3. Jak to otworzyć? W ten sposób nigdy tego nie otworzę. Niedługo wrócę. O wiele lepiej. Ach, sądzę, że coś znalazłem. Mam cię. Wygląda niepozornie. Otwórzmy tę skrzynię. Podrobione. Całkiem nieźle. Sprawdźmy, czy działa. Jest tu otwór, w który można włożyć kabel. No chodź. Haha, najwyraźniej działa. Zagrajmy w Gothica. Nigdy nie grałem na padzie.
I?
Co się dzieje? Co to jest? Cholera.